Guten Morgen, witam Was pod moim kanałem, a dzisiaj znowu czytam Wasze szkolne historie. Jak widzicie, ten odcinek jest troszeczkę dłuższy, tak jak chcieliście, więc uzbrojcie się w jakieś jedzenie, picie, smażenie, cokolwiek i oglądamy. Tylko nie zapomnijcie jeszcze o jakiejś tam łapce, subiku, dzwonku i takich tam rzeczach. No i już lecimy. Cześć, jestem Amelka, a to moja chora historia. Cześć Amelka, mamy trochę wspólnego, bo ja mam teraz chory nos. <laughs> Więc się dogadamy. Gdy byłam w klasie jeden trzy, jedliśmy zawsze obiady w klasie, bo w szkole nie mieliśmy stołówki. Na długiej przerwie przychodziły do nas kucharki z talerzem i garem zupy i nam nalewały i jedliśmy na swoich ławkach. Tego dnia obiad mi bardzo nie posmakował i gdy go zjadłam, zwymiotowałam do plecaka. Chyba nawet nikt tego nie widział, tak dyskretnie to zrobiłam. I czemu do plecaka? Nie mam pojęcia. No super miejsce, naprawdę, no plecak najlepsze miejsce do zwymiotowania. No też tak myślę, też tak uważam, więc chill. No to zwymiotowałam i po chwili o tym zapomniałam. Skończyły się lekcje, to jeszcze schowałam tam książki i wróciłam do domu. A w domu moja mama wzięła ode mnie mój plecak, by mnie wypakować, no i wypakowuje, a tam w plecaku żygi. <laughs> Twoja mama miała niezłą niespodziankę. <laughs> Jedne dzieci przynoszą ze szkoły piątki, szóstki, inne może uwagi, trzecie może kredę gdzieś tam ukradną, przyniosą, a ty przyniosłaś żygi, no i super, też bym się cieszył. Może. Nagle mi się przypomniało, że ups, no tak, wymiotowałam w szkole do plecaka. Mama się wściekła, bo plecak do wywalenia i wszystkie książki też. Pozdrawiam. Ojejku, no też pozdrawiam. Siemka. Hej, dzień dobry, witam serdecznie. Powiedzmy, że mam na imię Julka iks de. Ja i moja przyjaciółka nigdy nie przebieramy się z innymi dziewczynami w szatni, tylko zawsze przed W F-em chodzimy przebrać się do łazienki. Pewnego dnia przebieramy się razem w kabinie, no i moja przyjaciółka, dajmy jej na imię Nikola iks de, zauważyła, że mam jakąś dziwną plamę na tyłku. <laughs> Nikola chyba jest lekarzem, zaraz się dowiemy. A ja takie, co? Jak to? Jak to wygląda? Co ty gadasz? Nikola mówi, że wygląda to dziwnie i że zrobi mi zdjęcie tego i sama sobie zobaczę. No to zrobiła i faktycznie wyglądało jak taki siniak, ale jakby kleszcz trochę. Przestraszyłam się. Ej, ale dobrze zareagowała w sumie, bo serio, no ciężko zobaczyć <laughs> swój, swój tyłek, żeby zrobić zdjęcie. No spoko zareagowała się, no myślę, że zrobiłbym podobnie. Powiedziałam, żeby wysłała mi to zdjęcie na Messengerze i poszłyśmy na W F. Minął W F jak gdyby nigdy nic, aż nagle na przerwie chłopaki zaczęli się do mnie sadzić, że o, Julka, niezła d***a i tak dalej. Myślę, won zboczeńce, to ci nadal, że uuu, jaka d***a i tak dalej. Myślę, weźcie się gońcie. Po czym wchodzę na Messengera, a tam tysiąc wiadomości, usuń to, szybko, usuń to. Myślę, o co chodzi? O ku-, o nie, nie, nie mów, że to co ja myślę, nie, nie, please nie. Myślę, o co chodzi? Okazało się, że Nikola wysłała zdjęcie mojej dupy w stringach na grupę klasową. O kurde.
<laughs> Nie, dobra, nie śmieję się, bo to jest za mocne.
Ale troszkę śmieszne.
Ale nie śmieję się, serio, za mocne. A to Nikola po prostu wredna, jakbym spotkał taką, to po prostu... Wow! Myślałam, że ją rozszarpię. Serio. Nagle stałam się pośmiewiskiem całej szkoły. Ale to nie koniec iks de. Nie była to zwykła grupa klasowa. To była grupa klasowa z wychowawczynią iks de. Więc i ona zobaczyła, co zobaczyła. Nikola została przez nią wezwana do siebie, bo wychowawczyni myślała, że swoją d***ę pokazała całej klasie, <laughs> ale wytłumaczyła, że to moja iks de D D D D. Jaka akcja, o kurde, <laughs> jaka akcja. Dobra, czytamy dalej. Wyszedł z tego niezły kwas, ale wybaczyłam Nikoli, bo nie jest ona do końca normalna i wiem, że nie zrobiła tego specjalnie. Kurde, to dobrze, chociaż się nie pokłóciłyście, ale no mocna, mocna historia. Siema, kucyczki. Dzień dobry, witam serdecznie. Jakoś jak byłem w klasie drugiej, to w mojej szkole był Dzień Dziecka. Różne gry, zabawy, atrakcje, dmuchańce, gry, nagrody, lody i przygody. No to super, naprawdę się cieszę bardzo. Jedną z atrakcji było malowanie twarzy farbami. Była do tego wyznaczona jedna nauczycielka, można było przyjść i ona malowała nam twarz. No to myślę, okej, idę. No i mówię jej, że chcę motylka. Ona, okej, robimy motylka. Tylko coś było nie tak. Na stoliku były farby, farby, zwykłe farby plakatowe. Pytam jej, czy ona będzie mnie nimi malować i tłumaczę, że powinno się użyć farb do twarzy. To ona, że tak, tymi. Trochę się przestraszyłam, ale myślę, no okej, to nauczycielka wie co robi. Że ktoś jest nauczycielką, to wcale nie znaczy, że wie co robi, naprawdę, serio. Pomalowała mnie i po piętnastu minutach dostałam reakcji alergicznej i zabrała mnie ze szkoły karetka. O kurczę, no to pewnie to był najlepszy dzień dziecka w moim życiu. Hejcia. Hej, hello, cześć. Witam. Od szóstego roku życia tańczę i jest to moja ogromna pasja. No i super, cieszę się bardzo. Ja też tańczę, tylko się nie będę chwalił swoimi umiejętnościami, bo po prostu nie chcę was zawstydzać. No, no nie chcę, po prostu wiecie jak jest. Także no, wiecie. Niestety, moja szkoła często to wykorzystuje i razem z moją grupą musimy tańczyć na różnych apelach i przedstawieniach. Aha, okej, w ten sposób. Słabo trochę z ich strony, no ale dobra. Nawet gdy totalnie nie pasuje do nich taniec, na przykład jasełka. Kazali nam raz tańczyć jako aniołki wokół stajenki. Uff. Chciałbym to zobaczyć. Tylko że my tańczymy taniec współczesny. Hip-hop, bebop i raczej takie klimaty. <laughs> Twerk wokół stajenki. <laughs> To by było mocne. No i raz było jakieś święto ziemi, czy inne dni pieczonego ziemniaka, no i tańczyliśmy w takich kartonowych strojach planet. I gdy tańczyłam, to mi to spadło, a pod spodem miałam same majtki i cała szkoła zobaczyła moje cztery litery. Cringe i upokorzenie do końca życia. O Jezu!
Mam nadzieję, że ci wypłaci jakieś odszkodowanie. Cześć! Dzień dobry, witam serdecznie. Mam taką nauczycielkę, nazwijmy ją Pani Gosia. No i raz Pani Gosia przyszła na lekcję chora. Miała katar, kaszel i gorączkę. No i coś tam sobie gada, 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 gada i nagle kichnęła. No okej, każdemu może się zdarzyć kichnięcie, ale nie tylko kichnęła. Jednocześnie się spierdziała. Masz to gdzieś nagrane? Cała klasa zaczęła się śmiać, a pani Gosia spaliła buraka. Ale co tam, każdemu się może zdarzyć. Jak możesz, to pozdrów mnie Oliwkę i moją psia psi Klaudię. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że wasza nauczycielka już więcej nie kicha. Siema kucyczki. Siema, dzień dobry, witam serdecznie. Jak zawsze na przerwie siedziałam z moją bestii, nazwijmy ją Betty, w kiblu. <laughs> No to ciekawe macie zajęcia. No i siedzimy, jemy, gadamy, jak to w kiblu, co nie? No pewnie przecież kibel to jest najlepsze miejsce do jedzenia. Stołówka, mm, kuchnia, mm, kibel, tam się je. No i nagle wchodzi nauczycielka, nazwijmy ją Sabina. Pogadała coś do nas, że dziewczyny, nie macie lepszego miejsca do jedzenia niż toaleta, ale ogólnie pośmiała się i problemu nie robiła. Weszła do kabiny, a my nadal sobie siedziałyśmy. No to Sabinka wyszła z kabiny i po jakiejś minucie Betty mówi, że ona musi się wysikać. No i poszła do kabiny, w której była przed chwilą Sabinka. Otwiera drzwi i ma takie kurwa mać. Co tam było w tej kabinie? Co ona zobaczyła? Myślę, co się dzieje? No to Betty krzyczy, chodź szybko. Ja biegnę do tej kabiny, a tam cały osrany sracz normalnie, fuj. Pierwsze co nam przyszło do łba to śmiech, bo obie ogarnęłyśmy, że to pewnie Sabinka zostawiła. Gówniana sprawa. To było połączenie śmiechu z obrzydzeniem, ale myślimy, okej, idziemy do woźnej to zgłosić, bo będzie na nas. I bardzo dobrze pomyślałyście. No to poszłyśmy i mówimy, że w damskim kiblu jest zasrany sracz. Woźna do nas, że co? Jak to? Żartujecie sobie? My serio, jest osrany, strasznie, fuj. <laughs> Albo jaki cringe. Pójść do woźnej. Jezus, naprawdę jesteście odważne powiedzieć, że ej, proszę panią, kibel jest osrany. Ja bym nie wytrzymał tego ciśnienia. No to ona mówi, że chodźcie, idziemy to zobaczyć. No to idziemy z nią, a tam osrany kibel. Pyta nas, która to zrobiła? My mówimy, że to pani Sabinka osrała, nie my. I dobrze. Woźna, że robimy sobie żarty i poszła do naszej wychowawczyni i wezwała jeszcze Sabinkę. Była ostra jazda o osranie tego kibla. Sabinka się wszystkiego wyparła i jeszcze zrzuciła winę na nas i nam się oberwało. Na szczęście nie kazali nam tego sprzątać, a Sabinka jeszcze pożałuje tego, co zrobiła, bo my wiemy, jak było. Podejrzewam, że zemsta będzie słodka. Albo gówniana.
Elo. trzy dwa zero. Elo, elo. Mam na imię Kamil i mam w klasie taką dziewczynę, taką bad girl, która jest straszną patuską i normalnie ona bije chłopaków. Ma strasznie chamskie odzywki do innych, nawet nauczycieli. Nauczycielka jej każe coś przeczytać, a ona jej krzyczy sama sobie czytaj, albo każe jej iść do tablicy, to ta krzyczy sama sobie idź. I nikt nic sobie z tym nie robi. Wydaje mi się, że każdy jej się boi. Raz na wuefie, gdy graliśmy w zbijaka, to ona wzięła piłkę i zaczęła rzucać nią w okno, by je wybić. Ale na szczęście jej się nie udało. Ostra zawodniczka, ostra zawodniczka. Albo kiedyś na matmie nauczycielka kazała jej coś tam przeczytać, a ona krzyknęła do niej umyj dupę. No trochę, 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 trochę no dziwna sytuacja. Odliczam tylko dni, aż skończę tę szkołę i nigdy więcej jej nie zobaczę. Odliczam razem z tobą. Guten Morgen. Albo tak. Nie wiem. Też nie wiem, ale to zależy, która jest godzina. Jak oglądacie to przed południem, przed dwunastą to jest Morgen, a jak po dwunastej to jest tak, więc dostosujcie do siebie. Mam w technikum takiego gościa od zawodowych, taką totalną stuleję. Wali często takie teksty, że normalnie skręca fest. No i raz podłącza lapka do rzutnika przez kabel, by nam coś tam pokazać, a tam na tablicy wyskakuje otwarta strona z filmami osiemnaście plus. O kurde, to on chciał, żebyście z nim oglądali, czy o co chodzi, bo nie wiem o co chodzi. Cała klasa w śmiech. Chłop spalił takiego buraka, że go zatkało. Zaczął się tłumaczyć, że ach, te reklamy denerwujące wirusy i tak dalej. No to myślę, dobra, przecież by ogarnął takie rzeczy przed podłączeniem kompa do rzutnika. No to wyszedł z tego i wszedł w Google. A tam już w wyszukiwarce wpisana pewna znana strona z filmami osiemnaście plus. O kurde! Za mocne. Tego już tak łatwo nie było wytłumaczyć. No to ten gada, że ach, to pewnie jego syn się bawił jego kompem. Jak wróci do domu, to go wyjaśni. No to my na przerwie przejrzeliśmy jego profile. Jego syn ma na oko ze cztery lata, więc jedno wielkie iks de. Nie wiem, czy się śmiać, czy płakać, bo to było za mocne. Mam taką nauczycielkę od angielskiego, która jest taka, hmm, bardzo młodzieżowa. Obserwuje nas wszystkich na Instagramie, Facebooku i tak dalej. A ty mnie obserwujesz na Instagramie? No hello, no przepraszam bardzo. Też możesz być młodzieżowy i to zrobić. No. Oczywiście nie zmuszam, nie zmuszam oczywiście. Jak nie chcecie, to nie. Wasza strata. <laughs> Jak wstawiamy zdjęcia, to zawsze tak nam boomersko komentuje typu śliczna, ale przystojniak, piękna, ale mam piękną uczennicę i tak dalej. Cringe. No to, no, no, ciutkę tak. No to raz, jak ona coś wstawiła, to myślę, dobra, ja jej skomentuję coś. Dodała jakieś selfie i jej napisałam giga slay. I serduszko, niech jej się zrobi miło. Czy naprawdę miło jej skomentowałaś? Kurde, fajnie, mi, jesteś bardzo miła. Po godzinie patrzę na priv, mam wiadomość od niej, że jestem niepoważna, że jak mogłam ją tak obrazić i że sprawa ląduje u dyrektora. Myślę, aha, o co ci chodzi, typiaro? Jazdunia. Więc spytałam, czy może mi powiedzieć, o co chodzi, to ta wysłała mi screena komentarzy pod jej nowym zdjęciem I tam mój komentarz giga slut. Slut to d***ka po angielsku. Pewnie autokorekta mi zmieniła. No cóż, zdarza się. No każdemu się może zdarzyć, też tak uważam. Siema, mam na imię powiedzmy, hmm, Sebastian. Siema Sebastian, czytamy twoją historię. Albo nie, jednak nie, Antonio. Okej, to muszę się zdecydować, bo nie wiem jak się do ciebie zwracać. Dobrze, zostańmy przy Antonio. Dobra, jestem Antonio i to moja historia. Okej, cieszę się, że się zdecydowałeś. <laughs> Czytamy. Jak byłem małym kaszojadem, to nauczycielka od kształcenia zintegrowanego zawsze odbierała telefon na lekcji i brała na głośnik, z kim tam gadała i mówiła, mam teraz lekcję. A nam kazała głośno krzyczeć dzień dobry. Ale pewnego razu odwaliła się niezła akcja. Dzwoni telefon, ona bierze na głośnik, a tam jakiś facet. My standardowo dzień dobry, a on zaczyna się śmiać i mówi, ale masz tam kurwa wesoło. Nauczycielka od razu wyłączyła głośno mówiący i się zestresowała. Niezła akcja, pozdrawiam ogólnie. <laughs> No niezła, też pozdrawiam. Hejka kucyczki, w tym roku mam w klasie taką dziewczynę z Ukrainy. Siema, dzień dobry, czytamy. No i ona jest taka nieznośna, że ja p***dolę. Już nie chodzi o to skąd jest, bo nie jestem rasistką, dla mnie to mogła być nawet z kosmosu, ale jest tak irytująca. Do tego mówi z takim bardzo wschodnim akcentem i ciągle jej coś nie pasuje. A to zeszyty w Polsce są beznadziejne, na Ukrainie są lepsze. A to lekcje są nudne, na Ukrainie są lepsze. A to jedzenie niedobre, tam ma lepsze. A to my nie umiemy w nic grać, tam ludzie grają lepiej i tak dalej. No to nasuwa się pytanie, to czemu tam nie wrócisz? <laughs> Jak tam masz lepiej? Dobra, czytam dalej. Denerwuję tym całą klasę, ale i tak nie można jej zwrócić uwagi, że to trochę niemiłe, bo od razu rasizm i że jej dokuczamy. No nie wiem, czy to byłby rasizm, no bo wiecie, to... Nie wiem, czy do końca zwrócenie jej uwagi to byłby rasizm. Jej zachowanie no faktycznie trochę niemiłe, ale czy rasizm? No nie, bo jakby ktoś z Polski tak robił, no to wiecie, albo ze Stanów by przyjechał, no to też by było to samo, że wiecie, jest troszkę taki wyżej stronie niż dupy ma. Dobra, czytamy. Ostatnio na polskim mieliśmy jakiś wiersz o ojczyźnie. I nauczycielka pytała, czym dla nas jest dom, jakie ma cechy dom, o metaforę domu i takie tam. No to spytała ją, a ona, że w Polsce ma dom, ale on jest beznadziejny, że domy w Polsce są brzydkie i stare i że na Ukrainie są lepsze. Potem temat szedł na temat szkoły, to ona jak zawsze, że szkoła w Polsce jest beznadziejna, że brzydka, stara, nudna i że w szkole na Ukrainie to ona miała wszystko i wszystko było fajne. Nauczycielka już też widać była lekko podirytowana i spytała jej, czy jak tak wszystko w tej ukraińskiej szkole jest, to czy jest może coś, czego tam nie ma, a u nas jest. No to odezwał się jeden taki klasowy przygłup i jak baba spytała, czego nie ma w tej szkole na Ukrainie, to on krzyknął, że dachu. Uuuu.
Mocno. Ta dziewczyna się popłakała i podała gdzieś tam w szkołę, że jest tu rasizm. No to już troszeczkę mm, było za mocne. Witaj. Witam serdecznie. Chodzę do technikum, które jest totalnie przeciętne i nieciekawe. Ale ostatnio przytrafiła mi się historia, która jest warta podzielenia. I takie historie lubimy wszyscy. Prawda? Prawda. Jestem z tych, co muszą sobie wyjść na przerwie na fajkę, także tak. Mm, nieładnie, nieładnie, nieładnie. No to na jednej przerwie z kumpelkami wyszłyśmy się dotlenić na palarnię, czyli parking ze szkołą. No i stoimy, palimy, idzie do nas jeden nauczyciel. To my szybko chowamy, bo wiadomo, co to zwiastuje. Przypał. No to my w pośpiechu na ziemię i gasimy. A ten do nas, nie gaście, nie gaście. Minę miał jak Pekińczyk, jakby miał zerowy nastrój w Simsach. Serio. Mówi, że jak my mamy jeszcze fajkę, to żebyśmy się z nim podzieliły, bo on też z chęcią z nami zapali. Z nauczycielem? Halo, policja. My w szoku, że może to jakiś podstęp, bo typ ma z nami jeden przedmiot tylko raz w tygodniu, to może specjalnie go nasłali, by nam zrobić przypał. Ale podzieliłyśmy się z nim i palimy, a ten zaczyna nam się żalić, że z żoną mu się nie układa, że rozwodzą się, że nie wie, z kim zostaną dzieci, że nie ma chęci do życia. My słuchamy jak wmurowane i nie wiemy, co mu powiedzieć. Hehe, my też mamy ciężko, jutro sprawdzian z chemii. <laughs> To też są problemy. Wypaliliśmy razem tego szluga i się rozeszliśmy. Dziwna sytuacja. W sumie to mi go trochę szkoda. No kurde, biedny hop. Witam wszystkich. Witamy serdecznie. Na wstępie chcę zaznaczyć, że chodzę do szkoły prywatnej, gdzie we wszystkich klasach zero osiem jest może z czterdzieści osób. Kiedy byłem w piątej klasie, szkoła zorganizowała konkurs talentów, w którym były do wygrania jakieś tam nagrody. I mój kolega, który trenował piłkę nożną, nazwijmy go Marek, stwierdził, że będzie robił triki z piłką. Konkurs się odbywał w jednej z sali lekcyjnych, w której mieliśmy wielką tablicę multimedialną, taki tablet X X X X X X X X L. Konkurs się zaczął i Marek wchodzi na scenę, zaczął żonglować nogami i w pewnym momencie piłka mu uciekła i on chciał ją podbić jeszcze raz, ale kopnął tak, że piłka poleciała w tablicę i odbiła się od niej prosto w głowę pani dyrektor, która się wydarła: kurwa, ty debilu jebany. Nie. Nie. Wszyscy zaczęli się śmiać, a w tablicy pękł monitor. Marek musiał zapłacić niecałe tysiąc złotych i przeprosić panią dyrektor. Słucham, to ona <laughs> powinna przeprosić jego. Guten Morgen, Przemku. Guten Morgen, willkommen. Ja, ja. Good, good. Nazywam się Michalina, jak miałam cztery lata, to chodziłam do przedszkola. No i byłam w takiej młodszej grupie, gdzie po podwieczorku odbywało się leżakowanie. Zazwyczaj na nie nie chodziłam, ale tym razem mama nie mogła mnie odebrać i musiałam na nim zostać. No jak już wszystkie kaszojadki się przebrały już w piżamki, to musieliśmy się położyć spać. Ja oczywiście jak zawsze nie mogłam zasnąć. A dlaczego? Bo chciało mi się srać.
Muszę jeszcze wspomnieć, że wtedy z nami na sali była taka pani, która długo już tam pracowała. Nazwijmy ją Krysia. No to Krysia siedziała sobie przy biurku, a ja próbowałam jej jakoś powiedzieć, że muszę do łazienki. No ale ona nie słyszała. O kurcze blade. O kurcze pieczone. Ojejku. No i ja już trochę traciłam nadzieję, ale w końcu usłyszała i szybko do mnie podeszła i mnie wzięła do tego kibla. Już miałyśmy wejść do łazienki, no i dupa. Zesrałam się sraczką przed samymi drzwiami. O nie, nie. O nie. Jej mina była bezcenna. Biedna piżamka z Kubusiem Puchatkiem była cała uwalona. Ale przynajmniej nie musiałam już więcej spać i czułam się jak V I P. A kiedy inne dzieciaczki wstały, ja siedziałam sobie przy stoliczku i byłam z siebie mega zadowolona. <laughs> Nie chcę być niemiły, <laughs> ale jest i z czego. <laughs> Ta pani do dzisiaj pracuje w tym przedszkolu. Nie zazdroszczę jej, bo musiała w swoim życiu doświadczyć wielu podobnych sytuacji. Pozdrawiam. Również pozdrawiam. Guten Morgen. Guten Morgen. Ogólnie ja mam dość nudne życie, ale mam taką jedną dziwną historię. Jak byłem jakoś w trzeciej klasie, to ciągle zmieniały mi się panie od angielskiego i pewnego razu przyszła do nas nowa pani, nazwijmy ją Genowefa, i ona była Rosjanką, czy coś takiego. No i jak tam się przedstawiła i w ogóle, to na naszej lekcji na niej był ten angielski. Zaczęła się lekcja i Genowefa zamiast uczyć nas tego angielskiego, zaczęła nas uczyć rosyjskiego alfabetu, gadając nam, że to angielski. <laughs> dwieście I Q. Przypominam, że byłem w trzeciej klasie i musieliśmy całe strony w zeszytach pisać w rosyjskim alfabecie. No i skończyło się to tak, że uczyła nas jakiś miesiąc, a później wywalili ją ze szkoły. Pozdrawiam. <laughs> Może ona myślała, że angielski to rosyjski i na odwrót. Gówno, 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 gówno. No nie ma to jak mądrego posłuchać. No, no, no naprawdę. Najlepsza <laughs> historia tego odcinka chyba. Dziękuję wam pięknie za oglądanie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie tego suba, dzwonka i czegoś tam. Mam nadzieję, że się fajnie bawiliście i dziękuję za ten wspólnie spędzony tutaj razem czas, bo ten odcinek był dość długi. I co? Tu macie e-maila, na który możecie wysyłać swoje historie, jakiekolwiek, naprawdę. To już nawet nie muszą być szkolne, bo mi się na przykład marzy zrobienie takiego odcinka wasze straszne historie, więc jak też macie jakieś straszne takie horrorowate historie, to no, wie ta co robić. Beknęło mi się. No i będzie mi bardzo miło, jak wbijecie na mojego Instagrama, jeżeli was tam jeszcze nie ma, bo tam serio mamy super kontakt, mam wrażenie, że nawet lepszy niż tutaj. No i będzie miło, jak tam wbije to. Do zobaczenia, trzymajcie się, do następnego odcinka, na razie, na gazie.